Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe, a to jest lista gier, które przykuły moją uwagę wychodzących w październiku. Zapraszam. Assassin's Creed Mirage, piątego października. Seria, powracając do swych korzeni, porzuca erpegowości otwarte światy, aby skupić się na narracji przeplatanej zręcznościową akcją. Gra koncentrować ma się bardziej na skradaniu i wspinaniu niż na walce, a do łask powrócić mają niektóre mechaniki z pierwszych odsłon, jak chowanie się w tłumie. Mimo to jednak nasze bronie będzie można ulepszać, a dodatkowo ma się dać spowolnić czas, co ułatwi nam serię zabójstw, a skakanie o tyczce ułatwi parkour. Przez swoją niewielkość w porównaniu do poprzedniczek uważana jest za poboczną odsłonę serii. Pytanie, jak ciekawą historię i przede wszystkim jak asasyńską poznamy, przenosząc się do dziewięciowiecznego Bagdadu.
The stage is yours, Basim. We will be watching.
Forza Motorsport, dziesiątego października. Ósma odsłona cyklu, będąca również jego restartem. Za pomocą najbardziej pożądanych pojazdów w historii motoryzacji będziemy ścigać się po różnych zakątkach globu w szalonych zawodach. W celu osiągnięcia jak najlepszego realizmu i wczucia w przygodę twórcy stworzyli od najmniejszych podstaw, a także zastosowali czynniki takie jak zużycie opon, mieszanka gumy wykorzystana w nich, pogoda, temperatura asfaltu czy inne. Ciekawe, jak daleko trzeba będzie się posunąć, żeby wciąż zadowalać graczy pragnących dobrych wyścigów.
That was your best lap yet.
Phantom Fury, dziesiątego października. Kontynuacja dynamicznej strzelanki w stylu retro o tytule Ion Fury. Bohaterka budzi się ze śpiączki kilka lat po wydarzeniach z jedynki i zauważa, że została jej wszczepiona bioniczna ręka ze specjalnymi zdolnościami. Kontynuować będziemy zatem sieczkę, korzystając z dwudziestu rodzajów uzbrojenia i dodatkowych supermocy w ręce, a nasz arsenał będziemy mogli modyfikować dla lepszej rozwałki. Wrogów oczywiście nie zabraknie, a będą się sypać na nas falami, a my w międzyczasie latać będziemy helikopterem, skakać po ścianach, ślizgać się, biegać i grać na automatach. Wszystko po to, by rozerwać się jak należy, eliminując wszystko, co stanie nam na drodze.
Okay.
Total War Pharaoh, jedenastego października. W czasach starożytnego Egiptu po śmierci władcy chętnych do objęcia tronu jest wielu, ale tylko jeden z nich może rządzić. Oczywiście nie obejdzie się bez rozlewu krwi. Strategia dzieląca się na dwie płaszczyzny rozgrywki, czyli zarządzanie frakcją na mapie w systemie turowym oraz walka na wielkich terenach z tysiącami jednostek w czasie rzeczywistym. Z nich zresztą słynie cała seria, gdzie wpływ na przebieg bitew mają drobne czynniki jak morale, pogoda czy ukształtowanie terenu. Twórcy z odsłony na odsłonę dokładają starań, by były one jak najbardziej realistyczne, a w tej odsłonie dodatkowo symulacja rozprzestrzeniania się ognia została oddana jak najlepiej.
From the border of Canaan in Sinai comes Ramesses, begotten of the sun god Ra.
Wczuć się zatem będzie można w dowódcę jednej z frakcji w czasach starożytnego Egiptu, podbijając okoliczne ziemie i toczyć niezapomniane bitwy, które zapiszą się w historii.
Ramesses is young, ambitious, and ready to follow the path of greatness shared by his namesake, Ramesses the Second. A martial prodigy, Ramesses' youth brings him a speed and capability not shared by other characters. He'll need to utilize both of these in order to deal with the incursions at the Canaan border from the great raider Ursu, whilst being aware of the dark cloud on the horizon. Further along the river in Hardai, Seti, the son of Meneptah, skirmishes with the western desert tribes to prove his martial superiority and worthiness for the crown.
Lords of the Fallen, trzynastego października. Żeby nie robić za dużo odsłon w jednej serii, po części pierwszej nadchodzi reboot. Bierze ona jednak pod uwagę poprzedniczkę i wydarzenia w niej dzieją się tysiąc lat później. Mroczne bóstwo odrodziło się na nowo i tylko wybrany krzyżowiec może przebyć światy jasności i mroku, by go dopaść. Tworzymy postać i wybieramy jedną z profesji, jednak rozwijać się możemy wedle uznania. Przemierzamy świat żywych i martwych, a przechodzimy między nimi za pomocą specjalnej latarni, co pozwala nam dostawać się w różne niedostępne dla śmiertelników miejsca. Walcząc z przerażającymi wrogami zdobywamy doświadczenie i rozwijamy postać, by korzystać z różnych broni, umiejętności lub magii, a na naszej drodze stoją bossowie czekający na pamiętne starcia.
For you to be chosen thusly.
Fear of the dark. Fear of the dark. I have a phobia that someone's always there.
Prove yourself worthy of this gift.
Cities Skylines dwa, dwudziestego czwartego października. Pierwsza część odniosła sukces, który zaskoczył nawet samych twórców, nic dziwnego więc, że postanowili oni dostarczyć nam rozwinięcie.
W Cities Skylines dwa budujemy swoje miasto i staramy się, by działało ono jak najlepiej, dobierając odpowiednie dla dzielnic budynki, służby porządkowe i bezpieczeństwa, dostęp do różnych surowców typu woda, elektryczność i inne. Każda zmiana będzie miała swoje efekty, ponieważ nie tylko wszystko kosztuje, ale ma skutki uboczne i reakcje społeczeństwa. To taka trochę zabawa w Boga, gdy od nas zależy, w jakim mieście przyjdzie żyć naszemu społeczeństwu, a jest to zależne wyłącznie od nas samych, a konsekwencje naszych działań można uznać za wesoły eksperyment. Solid Master Collection Volume jeden, dwudziestego czwartego października. Zremasterowane, to znaczy dostosowane do panoramicznych rozdzielczości pięć pierwszych odsłon z kultowego cyklu Metal Gear i możecie się dziwić lub nie, ale to wystarczy. Chęć możliwości zagrania w te gierki pecetowcom nieposiadającym konsoli, zdobycie ich w jednej paczuszce to spełnienie marzeń maniaków przygód Solid Snake'a, w tym moich. Licząc na niespartolenie przez Konami niczego w tej kwestii, zacieram ręce na emocjonalne przygody w szpiegowskiej intrydze przepełnionej akcją, emocjonalnymi dialogami, ciekawą historią i odrobiną zjawisk paranormalnych, ale przede wszystkim niepokonanego sentymentu. Czekam, biorę. Ghost Runner dwa, dwudziestego szóstego października. Historia dzieje się już rok po wydarzeniach z jedynki. Tym razem Jack musi się zmierzyć z kultem złej sztucznej inteligencji, a od jego poczynań ponownie zależeć będą losy świata. Tak samo jak ostatnio za pomocą katany i umiejętności bojowych pokonywać będziemy zastępy wrogów rozsianych po różnych dziwnych lokacjach w klimatach postapo-cyberpunkowych. Poruszać się po nich będziemy praktycznie przelatując przez nie, odbijając i skacząc po ścianach lub wykonując piruety po różnego rodzaju platformach. Po drodze rozwijamy postać, dostosowując ją do swojego stylu gry, a przyda nam się taki wybrać, aby nie ginąć zbyt często w zwariowanych lokacjach wymagających odpowiedniego do nich podejścia. Twórcy obiecują, że mimo iż Ghost Runner dwa to więcej tego co w jedynce, to wszystkie aspekty rozgrywki zostały mocno rozwinięte. Alan Wake dwa, dwudziestego siódmego października. Na północno-zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych w miasteczku Bright Falls dochodzi do wielu morderstw na tle rytualnym. Dociera więc do niego agentka F B I, a na miejscu znajduje strony książki, które zdają się mieć wpływ na otaczającą rzeczywistość. Jej autorem jest Alan Wake, który od dwa tysiące dziesiątego roku jest uznany za zaginionego. Czy uda jej się go odszukać i stawić czoła złym mocom? W tej odsłonie rozgrywka polega na sterowaniu osobno dwoma grywalnymi postaciami eksplorującymi okoliczne miejscowości oraz tajemnicze, mroczne odbicie Nowego Jorku, Zbierać będziemy przedmioty i rozwiązywać zagadki i walczyć, chociaż twórcy chcieli tu się bardziej skupić na historii niż akcji. Każda z postaci otrzymała swój zestaw misji, między którymi możemy się przełączać i korzystać podczas nich ze specjalnych umiejętności bohaterów.
There's something I'm forgetting. Something important. Something's not right!
Easy now. First things first. What's your name?
I to już wszystkie gry, które zwróciły moją uwagę wychodzące tym razem. Dajcie znać, co jeszcze pominąłem, a my zobaczymy się w kolejnej części już za miesiąc.